Taką ilość białka stosuję nie rok, nie dwa, nie kilka miesięcy, ale chyba już kilkanaście lat, można powiedzieć. Także myślę, że to jest zaprzeczenie tej teorii, że duża ilość białka zrujnuje Wam nerki. Jeżeli nerki pracują prawidłowo, jeżeli dbamy o zdrowie, to jest około 80 gramów białka na śniadanko. Potem lecą 4 posiłki z cateringu. W każdym cateringu jest. Witam wszystkich. Dzisiaj troszkę o diecie. Ostatnio wspomniałem o węglowodanach, że dieta niskowęglowodanowa jest słaba i raczej nie polecam jej w większości osobom. Dzisiaj opowiem troszeczkę o białku. Białko, wiadomo, najważniejszy, znaczy jedyny budulec mięśni. Zalecane jest od 2,5 do 3,5, nawet do 4 gramów na kilogram masy ciała spożycie białka dla osób intensywnie trenujących siłowo. I tutaj właśnie takie trochę to jest kontrowersyjne, <clears throat> bo wielu dietetyków, niedietetyków łapie się za głowę, takie ilości białka to za dużo, one szkodzą na nerki. Po, nie wiem, iluś miesiącach takiego spożycia białka można sobie zepsuć nerki i tak dalej. Oczywiście badania temu przeczą. Było wiele badań, gdzie testowano ludzi spożywających wysokie ilości białka, 2, 3 czy nawet 4 gramy na kilogram masy ciała. Ich nerki po jakimś tam pół roku czasu funkcjonowały jak najbardziej normalnie. Tylko że właśnie u zdrowych osób, bo jeżeli ktoś ma już jakieś problemy z nerkami, jest chory, nerki nie filtrują jak należy, no to wtedy jak najbardziej zalecane jest na pewno ograniczenie ilości białka. W tym przypadku jak najbardziej. Jednakże w przypadku zdrowych osób, które intensywnie trenują, wysokie spożycie białka na pewno nie wpłynie jakoś toksycznie na nerki. Jeżeli ktoś jest zdrowy, regularnie się bada, no i oczywiście jeszcze przy takiej ilości białka jest wskazane picie dużej ilości wody.
Ja powiem Wam, że spożywam, zaraz Wam pokażę zresztą swoją dzienną rację białek, ile białka jem dziennie. Spożywam około 450-460 gramów w tej chwili, czy w okresie redukcji, czy w okresie budowania masy. W okresie redukcji się zmienia tylko w zasadzie ilość węglowodanów, się zmniejsza i dochodzi większa ilość cardio. I powiem Wam tak, no, robiłem sobie niedawno badania. Robię badania dosyć systematycznie, co kilka miesięcy. No i co, no, taki marker pracy nerek, czyli kreatynina, jest w normie, co prawda w górnych widełkach, no ale wiadomo, kreatynina to jest produkt rozpadu kreatyny z mięśni. Jak ktoś ma bardzo, bardzo dużo mięśni, to jest chyba oczywiste, że tej kreatyniny będzie miał więcej. Ale mimo wszystko mieści się to u mnie w górnych widełkach. Podobnie mocznik, górne widełki, no wiadomo, może być mocznik podniesiony ze względu na spożywanie dużej ilości białka, także wyniki trzeba interpretować też całościowo, ale mimo wszystko też w górnych widełkach mocznik się u mnie mieści, także myślę, że odpukać nerki funkcjonują w miarę prawidłowo. Oczywiście nie jestem lekarzem, ale patrząc na wyniki badań można tak sobie domniemać. I co, no ja taką ilość białka stosuję nie rok, nie dwa, nie kilka miesięcy, ale chyba już kilkanaście lat, można powiedzieć. Także myślę, że to jest zaprzeczenie tej teorii, że duża ilość białka zrujnuje Wam nerki. Jeżeli nerki pracują prawidłowo, jeżeli dbamy o zdrowie, pijemy dużo wody, to białko samo w sobie na pewno nerek nie zniszczy. Oczywiście są osoby, które z natury nie lubią jeść dużo białka, na przykład mięso zalega im jakoś, nie trawią tego. No, są też takie osoby. Na przykład jak rozmawiam z Szymkiem Ładą, mam nadzieję, że się nie pogniewa. No, on mówi, że mięsa nie cierpi. No, on nie może się doczekać, kiedy tego mięsa będzie mógł jeść mniej, kiedy się skończą zawody, bo nie cierpi mięsa, źle to trawi i no takie osoby też są, tak? No ja nie mam problemu żadnych z przejedzeniem, nie wiem, kilo 200 czy 1,5 kilograma mięsa dziennie, to jest dla mnie, zjeść to jest żaden problem. No do tego jem jeszcze, a to jest dopiero połowa ilości białka, jaką dziennie spożywam. Znaczy dla osób, które faktycznie mają problemy z przetrawieniem mięsa, no to po prostu można nacisk położyć na inne źródła białka. No przecież można na przykład 2 razy dziennie sobie zrobić białka jajek, które są lżejsze dla układu pokarmowego. Można sobie przynajmniej 3 szejki zrobić z izolatu czy serwatki. Można sobie jeden posiłek zrobić w postaci jakiegoś chudego twarogu.
Tak na dobrą miarę to można się obejść z jednym posiłkiem mięsnym w ciągu dnia, także myślę, że to nie jest jakiś tam wymóg, że trzeba kilogram mięsa dziennie jeść. No. Mi się wydaje, że jak jedną porcję mięsa zjemy dziennie i potem uzupełnimy o pozostałe źródła białka wysokiej jakości, to też będzie w porządku. No. Także to tyle na temat białka. Zaraz zobaczycie moje produkty białkowe, jakie ja jem w ciągu dnia. Potem lecę na trening, zrobię dzisiaj barki. Dobra, słuchajcie. <clears throat> Tak wygląda moje spożycie białka w ciągu dnia. Dzień zaczynam od omleta zwykle. Tu jest jakieś 600 ml białek jaj. Dorzucam jeszcze dwa całe jajka ekstra. Ten kubeczek taki 0,7 to jest około 80 gramów białka na śniadanko. Potem lecą 4 posiłki z cateringu. W każdym cateringu jest 200 gram mięsa, przepraszam, 300 gram mięsa, czyli mamy raz 300 gram mięsa, kolejne 300 gram mięsa, to jest kurczak, kolejne 300 gram mięsa i tutaj kolejne 300 gram mięsa. Także są to 4 posiłki po 60 gramów białka. Po treningu spożywam około 80 gramów izolatu, dwie miarki takie duże. Dodaję to do kaszy mannej, taki klejek powstaje, to im po treningu. W dzień nietreningowy tą odżywkę spożywam samą, bez kaszy manny. I potem dodatkowo jeszcze przed snem kolejne 80 gram izolatu. Także na szybko podliczając, tu mamy 80, dwa szejki po 70 gram białka, czyli mamy 140, czyli mamy już jakieś 220 gramów białka, tak dobrze liczę? 80 i 140, tak 220. I 4 posiłki po 60 gramów białka, czyli mamy 240 gramów białka, czyli razem 240. Razem wychodzi to tak na szybko 460 gramów białka w ciągu dnia. Tyle spożywam codziennie. Jakoś specjalnie nie mam z przejedzeniem tego większych problemów. Jest to spora ilość białka. Niektórzy mówią, że zbyt duża, no ale ja uważam, że tyle potrzebuję. Tak więc tyle spożywam. No dobra, za chwilę spożywam, za chwilę szykuję swoją papkę z izolatu i kaszy manny. Biorę swoją przetreningówkę i lecę trenować barki.
Trening barków zaczynam od unoszenia bokiem jednorącz. W ten sposób można fajnie wyizolować boczny akton. Druga ręka jest nieruchomo, jednak trzymam w niej hantel dla równowagi. Mimo że ciężar jest spory, 28 kg, to staram się kontrolować ruch hantla. Przede wszystkim ekscentryczną fazę powtórzenia. I druga ręka tego ćwiczenia robię dwie serie po lekkiej rozgrzewce. Pierwsza seria wprowadzająca z hantlem 24 kg. Druga hantel waży 28 kg. Seria do upadku mięśniowego. Robię tutaj 15 powtórzeń z tym ciężarem.
Nie działa, zobacz, jak to działa na mózg, nie? Na człowieka, że ktoś jest zdesperowany, to kupi.
I kolejne ćwiczenie, tutaj atakuję tylne aktony mięśni naramiennych. Unoszenie w opadzie, tułów oparty o ławkę. Ciężar hantli 28 kg. Robię tutaj dwie serie po 12-15 powtórzeń. Kolejne ćwiczenie, unoszenie sztangi wzdłuż tułowia. Tutaj staram się chwytać sztangę dosyć szeroko, żeby maksymalnie zaangażować boczne aktony mięśni naramiennych. Im węższy chwyt, tym bardziej pracują mięśnie czworoboczne, tak zwane kaptury. Tutaj robię dwie serie po około 12 powtórzeń. W drugiej serii robię dropseta. Zejście z 60 kg na 50 kg. Kilka powtórzeń. Potem kolejne zejście z 50 na 40. Niestety operator już nie nagrał ostatniej części tego dropseta. I kolejne ćwiczenie, unoszenie przodem, tym razem ze sztangą, nachwytem. Czasami robię tą wersję pod chwytem, używając sztangi łamanej. Tutaj ciężar sztangi jest niewielki, ważna jest kontrola ruchu. Robię tutaj dwie serie po 12-15 powtórzeń. Naprawdę fajne ćwiczenie na palenie w barkach.
Po tych dwóch seriach czuję strasznie spompowany przedni aktor mięśni ramiennych. I ostatnie ćwiczenie, tradycyjnie wyciskanie. Tutaj robię dwie serie po 8-10 powtórzeń. Pierwsza seria na stówce, druga na 120. Na 120 tak wygląda mój trening. Także subskrybujcie mój kanał, dajcie łapkę w górę i piszcie w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć na moim kanale. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, na razie trzymajcie się.